Więc wam otworzę tą kolejną paczkę. Zobaczmy, co w tej było. A tutaj znajdowało się jakieś tam pudło. Sprawdźmy, co dzisiaj do mnie przyszło właśnie z tego dnia. To jest pierwsza płyta, bo budowniczy wyścig po złoto, nielimitowany TV, pełnometrażowy film animowany. Po raz pierwszy w Słonecznikowej Dolinie odbędzie się olimpiada. Bob i jego załoga mają przed sobą niezwykłe wyzwanie. To budować ogromny stadion sportowy. Do takiego projektu potrzebne są nowe specjalistyczne maszyny. Z miasta Podajnik chwytacz. Podczas gdy Marta trenuje uznana za lekkoatletyków Słonecznikowej Doliny. A podajnik i chwytacz zmierzają do okolice. Budowa stadionu jest zagrożona, ale do czasu, kiedy napięcie nerwowe sięgające szczytów łączy całą ekipę w tej najnowszej, pełnej akcji komedii przygodowej. Na płycie animowane menu, wybór scen, dodatkowa historia, nowe buty Boba, bo budowniczy na DVD. Czas zagrania około 80 minut. I tutaj jest płyta. To jest kolejna, to jest Bob Budowniczy, ja pozostał budowniczym limitowany, też również pełnometrażowy film animowany. Ja to się zaczęło plus cztery wspaniałe historie.
Historia Boba jak chłopca zmienił się w budowniczego. W tym wyjątkowym filmie Bob opowiada najnowszym członkom swojej załogi skutero Wózkowi temu, jak został budowniczym. Cofniemy się w czasie, żeby zobaczyć Boba uczącego się wszystkiego, co wie od swojego taty. Będziemy świadkami jego pierwszego spotkania z Martą, a nawet dowiemy się, jak Bob stworzył swoją słynną ekipę. Jest to historii Boba, który jeszcze wcześniej nie był widziany. Na płycie znajdują się również cztery historie. Specjalny dostawca strach i Śniadanie Kisi Koparka i Koparka jest szefem. Czas nagrania około 80 minut. I tutaj jest płyta. Tutaj mamy kolejną, to jest Budowniczy Walec, Gwiazda Rocka i inne historie. Płyta zawiera Walec, Gwiazda Rocka, Świnki Pana Ogórka, Maraton Boba, Dla Pamięci, Reksio Tropiciel, Bobby Orkiestra. Czas nagrania około 80 minut. I tutaj jest płyta. To jest kolejna, czyli Budowniczy Bob buduje szopę i inne historie. Płyta zawiera Buduje szopę, Strach i przyczepa, Walec i żółw, betoniarka, i blokuje ścieżkę, Strach i wrona, spychasz je poza domem. Dodatkowo na płycie 5 mini historyjek. Mini historie to układanka, strach pakuje skrzynię, taniec, połamanie wiadro Boba. Czas nagrania około 70 minut. I tutaj jest płyta. To jest kolejna, bo budownicze przygody na zamku. Pełnometrażowy film animowany. Nowa opowieść o Bobie Jest szczególnie interesująca rzecz dotyczy średniowiecznego zamku, który popadł w ruinę. Bob senior, ojciec oraz Bob junior, syn, stoją przed trudnym zadaniem. Muszą zrekonstruować zamek. Przy okazji dowiadują się wszystkiego o średniowiecznych zamkach i legendach związanych z nimi. W końcu dzięki wspólnej pracy osiągają cel i uczestniczą w wesołym średniowiecznym pochodzie. Płyta zawiera animowany dostęp do wybranych scen, fotogaleria, niespodzianka, dwie dodatkowe historie i oferta DVD. Czas nagrania około 80 minut. I tutaj jest płyta. Tu jest kolejna, budowniczy urodziny Boba i inne historie. Płyta zawiera urodziny Boba, urodziny Boba, to maluje wyścig traktora i koparki, psony strach i straszny strach. Dodatkowo na płycie 5 mini historyjek. Mini historie to genialny plan Marty, bezsenność, humory spychacza, maniery stracha. Czas nagrania około 70 minut. I tutaj jest płyta. Tu jest mały czerwony traktorek, wielka ryba w wersji na DVD wideo. Płyta zawiera wielka ryba, milczenie krów, wielkie kichanie, tajemna kryjówka i fama roku. Czas nagrania około 90 minut. I tutaj jest płyta. I ona została odwrócona do góry nogami. To jest ostatnia, bo traktor to Dzień Sportu. Płyta zawiera Dzień Sportu oraz pływający maluszek, gdzie jedziesz kombajniku, poszukiwacze skarbów, wielki skok i zadanie dla maluszka. Czas nagrania około 45 minut. I tutaj jest płyta. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia.